4, jep. Lightweight. O Boże, Jezus, Jezus, o Boże.
Co się stało? A rozgrzałeś się w ogóle?
No tak, tak jak zawsze.
Rozgrzewkę podzielimy sobie na 3 etapy i zaczniemy od rozgrzania się na jakimś urządzeniu cardio.
Tylko pamiętajcie, żeby nie była to największa intensywność, jaką tylko potraficie, tylko lekkie podniesienie temperatury ciała.
Drugim etapem będzie mobilizacja, czyli rozruszanie Waszych wszystkich stawów.
Pamiętajcie, że mobilizację warto dobrać pod Was, pod Wasze słabe ogniwa. Macie problem z przysiadami, dobierzcie sobie ćwiczenia, które poprawią Wam mobilność bioder. Macie problem z wyciskaniem nad głowę, dobierzcie sobie ćwiczenia, które poprawią Wam mobilność Waszych barków i odcinka piersiowego.
Przykładowo, jeżeli robicie dzisiaj wyciskanie nad głowę i nie macie wystarczająco ruchu zgięcia w stawie ramiennym, takie ćwiczenie pozwoli Wam otworzyć klatkę piersiową i wykonać to ćwiczenie poprawnie technicznie.
Dla większości osób rozgrzewka jest jedyną formą rozciągania w ciągu dnia, więc pamiętajcie, żeby nie zapomnieć o żadnej partii. Jeśli rozgrzewacie górę, rozgrzejcie też dół.
I właśnie teraz przejdziemy do tych ćwiczeń. Będą to ćwiczenia aktywacyjne i ćwiczenia mobilizacyjne, które śmiało możecie dodawać do waszej rozgrzewki. I serdecznie zapraszamy do oglądania.
Ostatnim etapem rozgrzewki zawsze powinny być serie wstępne. Służą one temu, aby przed pierwszym głównym ćwiczeniem na daną partię zaadaptować swoje mięśnie do przyjęcia bardzo dużego ciężaru w późniejszym etapie.
Zaproponujemy Wam robienie od 2 do 5 serii wstępnych, zależnie od tego, jak bardzo jesteście zaawansowani. Pamiętajcie, że to, jak dzielicie ciężar w seriach wstępnych, nie musi być mega sztywno. Podamy Wam 3 najważniejsze połówki, które powinniście pamiętać. Pierwsza seria powinna być bardzo lekka, środkowa to 50% Waszego ciężaru, który będziecie robić, a ostatnia seria to, uwaga, ciężar większy niż będziecie robili z serii wstępnej. To pozwoli Wam odpalić układ nerwowy w maksymalnym stopniu i seria, którą będziecie robili mniejszym ciężarem niż ta ostatnia seria wstępna, będzie wydawała się dużo lżejsza.
Jeśli chcielibyście otrzymać od nas taki przykładowy plan rozgrzewki opartej o to, co właśnie Wam pokazaliśmy, napiszcie w komentarzu rozgrzewka i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!